Dziś będziemy testować wszystkie znane sekrety, aby przetrwać dziewięćdziesiąt dziewięć w nocy w lesie. Będziemy wykorzystywać błędy gry, aby przeżyć jak najdłużej, a nawet będziemy mogli jeździć i oswajać postacie z gry. Zobaczcie, jak nam to wyszło i jak wy możecie to zrobić sami w domu. Mmm, nowe lody Wojanek są przepyszne, mają piękny wygląd, są o smaku jabłkowym z polewą, o smaku coli i gumy balonowej, a w środku czeka na was przepyszny mus truskawkowy. Lody Wojanek dostępne w Żabce w limitowanej ilości. Dziś testujemy najbardziej zakazane sekrety w Przetrwaj dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie. Pierwszy z nich to jest nowa klasa. Patrzcie, możesz mieć nową klasę ptysia!
Siema, jestem za dziesięć diaksów i patrz, mogę nawet skakać!
Eee... Ej, dobra, ptyś, jak ty się tam dostałeś? Tam się nie da dostać!
Słuchaj, tam trzeba skoczyć przez tajemniczy śmietnik, czy co to jest takiego?
Najpierw wchodzimy na zielony daszek, patrzcie, wskoczyłem, teraz Gacek wskakuje na zielony daszek, a następnie ja na Gacka i na górę.
Dobra, jeszcze Gacek tylko.
O!
Dawaj, skacz!
Co tu się wydarzyło?
Ej, Tojtek, ty latasz normalnie!
<laughs>